Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w najnowszej serii na kanale, mianowicie w Zagrajmy w Arcania, czyli innymi słowy podróba Gothic 4 tak zwany, przynajmniej przy premierze. Szczerze mówiąc, słyszałem, że ta gra jest bardzo zła. Grałem w nią raz w życiu i chyba jej nawet nie skończyłem. Doszedłem do jakiegoś tam momentu, takiej jakby drugiej wioski czy coś takiego. No tak czy siak, bez zbędnego przedłużania, chciałbym was na początku poprosić, żebyście dali znać w komentarzu, co sądzicie o tym materiale, więc obejrzyjcie do końca. No i zostawcie suba, jeśli jesteście nowi. Tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania na średnim poziomie trudności.
Myrtana płonęła. Zginął Rhobar II. Upadło królestwo. Jego koronę otrzymał bojownik Innosa, który przyjął imię Rhobar III i obiecał zjednoczyć królestwo. Los sprzyjał Rhobarowi III i wkrótce objął on we władanie kontynent. Lecz gdy wyruszał na morze, chcąc odzyskać Wyspy Południowe, na królestwo padł cień, który zmącił mu umysł. Gdy jego oddziały dotarły na Arganię i zajęły Torniarę, umysł Rhobara był zaledwie świeczką migoczącą w ciemności.
Amulet. Trzeba walczyć. Walczyć. Walczyć.
Dowódcy Rhobara wypełnili rozkazy co do joty. Lord Hagen poprowadził swych żołnierzy na zachód wyspy, a Lee na wschód, gdzie miał oblegać królewskie miasto Setarrif.
No, co tu się stało? Aha, to jest koniec pokazówki, okej. <laughs> To troszeczkę dziwne, ale zgaduję, że to będzie samouczek. Ten pierwszy odcinek to wydaje mi się, że to będzie po prostu samouczek, który będziemy musieli przejść. Czy nie? Czy mylę się?
Oj, no, na bagnach ja pójdziesz, potem przejdziesz tam. O, jeszcze jedno, bo potem, później.
Cisza! Potrzebuję ciszy i spokoju!
Okej. To było śmieszne w miarę. Bezimienny bohater z pierwszych trzech części, czyli Rhobar III. Kochani moi, ło, mamy ognisty miecz. Turla się. Na prawym przycisku jest turlanie się, okej. Pod spacją jest skok. Czy jest tutaj coś takiego, jak nie potrafisz się skradać, ale jest skok. Aha, dobra, jak się trzyma lewy przycisk, to się Czyli gramy w tym momencie <laughs> naszym bezimiennym z Gothica 1, 2 i 3. Okej. Graficznie wygląda w miarę okej ta gra.
Nie mamy czasu.
A jak się chowa broń? A, pod jedynką się chowa broń. Aha, czyli chyba bieganie szybsze jest po prostu jak się schowa broń. Dobra, strasznie jest tutaj czuła mysz, więc muszę sobie zmniejszyć czułość przyciskiem. Dobra, teraz powinno być w miarę okej. Tutaj oczywiście otwórzmy drzwi. No i szkieletory! Coś, czego brakowało mi w Gothicu trójce. <laughs> Nie no, żartuję. Autofokus. Jest, z tego co widzę. A czekajcie, chcę zobaczyć, jak będzie wyglądać, kiedy nastakuje ten mocne uderzenie. O, nie udało mi się trafić jeszcze. Okej, dobra. I to jest potężne uderzenie po prostu. O Boże, czuję się troszkę, jakbym grał w... Czuję się troszeczkę, jakbym grał w tego. Nie mogę sobie przypomnieć, jak się ten tytuł gry nazywa. Jak sobie przypomnę, to wam powiem najwyżej w następnym odcinku, jeśli nie przypomnę sobie teraz. Staminy brak, widzę. To jest na minus chyba w takim troszeczkę wypadku. Taki samograj troszkę bym powiedział. Tak zwany przez bractwo ludologów. Ale zobaczymy, może to tylko taki samouczek ma działać, żeby pokazać nam, jak to wygląda. Członkowie milicji. No przecież to nasza... Ale w sumie to jest samouczek. Czego ja oczekuję od samouczka? Plus nie gramy na jakimś wygórowanym poziomie trudności, więc wydaje mi się, że to też ma na to wpływ. Dobra, idziemy po prostu tam, skąd przychodzą rycerze i tyle. Nawet chyba nie ma sensu chować broni, ale fajny ten miecz ognisty. Ładnie zanimowany jest ogień na tym mieczu. Podoba mi się to. Podoba mi się też, że ten miecz rzuca światło, a nie jak w niektórych grach masz płonący miecz, który nie rzuca żadnego światła, tylko po prostu sobie płonie. Więc to jest akurat ładnie zrobione. Tu chyba nawet się nie da zginąć, nawet jak obrywam. No dobra, tu jest demon jakiś do zabicia. Czyli zgaduję, że... No, arcydemon, kurde. Strasznie nic mu nie bije. Oho. Deduwa nie, no tu nie mamy nawet HP. Tym kurde tutaj.
Dobra, on sobie uciekł. Czyli musimy zafollowować chłopa. Tutaj będzie kolejna banda szkieletorów, prawda? Ojojoj. Najpierw maga. Jak w każdej grze. Najpierw łucznicy, potem wojownicy. Nie wstawaj, proszę. Czy oni tutaj po prostu nie będą ginąć? Kurde, mieszane uczucia mam do tej produkcji. Czemu tu się prawym roluje, kurwa? No nie uciekaj, padale. Oj, przepraszam. Pawianie chciałem powiedzieć. Fucking hell. Bo... W sumie czym ja się przejmuję, skoro moja postać tak nie może zginąć tutaj? Ale fajnie się dodżuje tutaj, naprawdę. Feeling gry naprawdę jest zacny, jeśli chodzi o dodżowanie. <laughs> Skok w lewo. Turlanko. Aj. Mogę się przynajmniej nauczyć feelingu w kontekście dzięki temu, bo mogę się nauczyć, jak działają tutaj
Wracaj tu!
hitboxy.
Wracaj i walcz!
W kontekście chodzi mi o no frame dodge. Kiedy to się no frame'uje, ale tu się chyba nie ma czegoś takiego jak no frame'uje, po prostu jak jesteś w range'u, to jesteś w range'u, nie jesteś w range'u, to nie jesteś w range'u. No i jesteśmy tutaj naszym zaspanym wieśnioczkiem.
Tu jesteś.
Tu jesteś!
Ivy?
Znowu miałeś koszmary?
Maleńka!
Królu w jaskini.
To dlatego, że całe dnie przesypiasz.
Rozumiem, że przyszłaś tu, żeby ponarzekać.
Oh yeah. <laughs>
Mój ojciec cię szuka.
Gromar? Czego chce?
Nie wiem, ale jest w złej...
O nie, ale on ma paskudny cień zrobiony na mordzie.
I z nim pomówię.
Widzicie te prześwity? Pomarańczowe? Tutaj o. <laughs> Normalnie jakby była poparzona.
Dostanę całuska?
Nie teraz.
Dosłownie, to jest paskudne zrobione. A co jest najśmieszniejsze, gram na najwyższych ustawieniach, jakie da się ustawić. Według mnie to powinno być całkowicie wypierdolone. Może powinienem włączyć po prostu cienie w tej grze. Czy ja mogę zabić własną owcę? <laughs> Mogę zabić owce i jeszcze... To w sumie zapierdolmy wszystkie owce przy okazji. To expa jakiegoś daje chyba, nie? Aż muszę sprawdzić.
Dobra. Czy można tu... A, dobra, chyba E się szybko podnosi rzeczy. Dobra, zobaczmy, czy możemy tu coś przeeksplorować. Czy jest tu jakiś autolutujący mechanizm? Chyba nie, nie ma, nie ma. Dobra, spanie w łóżku to jest wszystko. Kurwa, czy ja mogę wstać? A, dobra, E muszę wcisnąć, żeby wstać, okej. No dobra, czyli nie dostałem ani jednego grama expa chyba za owieczki, natomiast ekwipunek. Zobaczmy, co tu mamy w ekwipunku. 1 do walki wręcz. 2 do walki wręcz. Wyposażenie, alchemia, jedzenie. A gdzie są te wszystkie rzeczy, które ja zebrałem? A, jednorazowe i różne. Okej, dobra, wszystko tutaj jest. Mamma mia. Paski wytrzymałości. A, czyli jednak jest coś takiego jak paski wytrzymałości, okej. Ale to dalej nam nie spada, nawet jak bije te owce. Nie wiem, od czego to jest zależne. Czy mogę sobie oddalić kamerkę? O, to jest na minus pierwsza rzecz, czyli nie można sobie darmowo oddalać, przybliżać kamery. Tu jest jeszcze jakaś skrzynka. Fajnie, troszkę złota. O, tam statek chyba króla Rhobara tam jest. Król Rhobar, siemaneczko. Beziu tam siedzi na statku, czy nie? Chyba nie. Wątpię, żeby siedział na statku bezimienny. Dobra, jesteśmy w wiosce. I teraz możemy sobie chyba porozmawiać z mieszkańcami, prawda? Czy musimy iść na razie...
To się układa.
Oruk? O kurde. Może będą mieli dla nas jakieś questy.
Witaj, Oruku.
To ty, pasterzu. Gromar cię...
Ale paskudnie wygląda ten ork. W sumie nie, on nie wygląda tak źle, ale tak... Kurwa, to tak trochę wygląda dziwnie.
Nie wiesz, czego chcę?
Nie, ale lepiej się pośpiesz, pasterzu. Gromar szuka cię już od dłuższego czasu.
Dobra. Trochę te orki wyglądają takie malutkie. Spodziewałem się, że orki będą wyglądać naprawdę na potężnych przeciwników. A tutaj wyglądają na takie małe popierdółki. No ale okej. Może to jest przez to, że jest zniewolony.
Za moimi plecami.
A, chodzi ci o... Mogę to wyjaśnić.
Czyżby?
Chcę się tylko czegoś nauczyć.
Tak, a moje owce potrafią tańczyć. Trzymaj się z dala od mojej córki.
Od twojej córki? A, naturalnie, my chcemy zachować czystość do czasu zaślubin. Ja chcę nauczyć się żyć jak uczciwy człowiek.
Chcesz poślubić moją córkę?
Kocham ją, a ona mnie.
Miłość, dobre sobie. Skoro chcesz moją córkę za żonę, musisz przejść 3 próby. Taki jest zwyczaj w mojej rodzinie.
Dobra, co mamy zrobić?
Trzy próby.
To co mam zrobić?
Wiesz, gdzie znajduje się grób Melgana?
W krypcie, tuż za gospodarstwem Nuta.
Zgadza się. Udaj się do krypty, zabierz sztylet Melgana z jego grobu i mi go przynieś.
No okej, czyli mamy pierwsze doświadczenie. O, zdobyte doświadczenie 200. Czy tu się Po czym się tu patrzy? O, tu jest pod K, mamy duch walki, dyscyplina, wigor, precyzja, ukrywanie się, zapał, nastrój. Czyli nie mamy punktów zdolności, ale to chyba będzie się dodawać samodzielnie, czyli to jest coś, co już mi się nie podoba w tym goticzku, ponieważ miałem nadzieję, że tu będzie bardziej postawienie na... Że tu będzie bardziej postawienie na to, co w klasykach, czyli idziesz do nauczyciela i się rozwijasz u nauczyciela. No ale okej. Najpierw pierwsze, co zrobimy, moi mili, to przeszrabujemy sobie tutaj wszystko, przegadamy sobie z każdym.
To krew, synu?
Nie obawiaj się, owcy. Nie moja.
Na bogów! Znowu? Miałeś je ochraniać, a nie zarzynać.
Ups.
Po ślubie Ivy.
Och, to cudownie! Rozmawiałeś już z Gromarem? Potrzebna ci będzie jego zgoda.
Rozmawiałem. Chcę, żebym przeszedł 3 próby.
Zrób co w twojej mocy, synku.
Tekstury się troszeczkę z opóźnieniem ładują, ale to...
W porządku. Przepraszam.
Ostatnim razem...
Nie, poczekajcie. Ja muszę zrobić jedną rzecz, mianowicie wyłączyć te cienie cholerne, bo te cienie sprawiają, że czuję się, jakbym grał w tym jakoś cieni niska. Zastosuj, może to pomoże troszeczkę. Teraz porozmawiajmy z nią.
Jak tam twoje
Ej, no kurwa, patrzcie na to. To dużo lepiej wygląda niż na ultra cieniach. Ja pierdziule. To jest niesamowite, że jakaś gra może wyglądać lepiej na niskich ustawieniach niż na wysokich. Co jest do cholery? O, dobra, najpierw oszrabujmy sobie tu kowala. Jezus Maria. Uuu. Specjały Almy. Tu jakaś skrzyneczka jest. A, zamknięta. Czy mogę pokraść wam wszystko? Ta animacja też jest troszeczkę drewniana, no. <laughs> Dobra, ta seria to chyba nie najlepszy był pomysł. No ale dobra, to będziemy tym złym na chwilę obecną. Okradniemy tu wszystkich. Czy tu masz coś tam do powiedzenia? O nie.
Alve, jak się masz?
Troszkę niepokoi mnie ten statek, który niedawno widziałem na...
<laughs> Kurwa, co to jest za cień?
Jak myślisz? Co to może być za statek?
Myrtański okręt wojenny? Oby nie, ale to możliwe.
O Boże, dobra, czyli nie masz dla nas żadnego questa, chłopie. No Boże.
Witam.
On nie ma nic do powiedzenia, to jest po prostu mieszkaniec wsi. Przejdźmy się dookoła. O Boziu, o Boziu, o Boziu, co tu się dzieje? Padaka. Co to za wejście na górę? Czyżby tu były jakieś ukryte skarby, o których ja nie wiedział? No jest tu... No proszę państwa. <laughs> Ej, ja myślałem, że ta gra była pusta, jak ja w nią grałem ostatnio, no. I to literalnie... <laughs> Co się kurwa dzieje w tej grze? Czemu tu NPC się teleportują i znikają? Ja stąd idę. Maciek nie ma mi za zło, zabrałem ci jabłko. O Jezus Maria. Dobra, chodźmy zrobić tego questa, bo tutaj już 20 minut nagrywki. Chyba że skończymy to no po prostu na rozmawianiu z chłopami. Czy Oruk ma dla nas coś nowego do powiedzenia?
Wszystko się układa.
Też widziałeś ten statek?
To Feren, pasterzu, przypływa ze świeżą dostawą. Najwyższy czas.
Halven boi się, że to okręt wojenny Rhobara III.
Żaden okręt. Wojna jest na Arcanii, daleko stąd. Do nas nie przyjdzie, pasterzu.
Okej, dobra, czyli mamy jakieś nowe informacje. Natomiast no, wydaje mi się, że to będzie bardzo świetna gra, jeśli chodzi o nagrywki, bo będzie bardzo śmiesznie, kurde bele, no. O, tu jest jeszcze jakiś chłop, który ma wykrzyknik. Czy jak mają dla nas questy, to są wykrzykniki. O, jeszcze nasza dupeczka chce z nami pogadać.
Czego chciał mój ojciec?
Chciał mnie sprawdzić.
Sprawdzić?
Tak. Powiedziałaś mu o nas?
Nie upadłam na głowę.
No ale ktoś mu o nas powiedział.
Co teraz?
Teraz przyniosę twemu ojcu sztylet z grobu Melgana, żebyśmy dostali zgodę na ślub.
Chcesz mnie poślubić?
Oczywiście.
Chcę, tylko to dzieje się tak szybko.
Ale Jezus, ona nie ma animacji gadania.
Kogo twój ojciec mógł się o nas dowiedzieć?
Może od Oruka?
Powiedziałaś o nas Orukowi?
Nie, zobaczył nas i o to się pokłóciliśmy.
Ona nie ma animacji otwierania ust. Widzowie, to jest mega śmieszne z jednej strony. Ale dobra, no chodźmy pogadać z tym chłopem tutaj. Czy da nam jakiś miecz? Albo kosę?
Wybacz, pastuszku, ale nie możesz przejść. Kretoszczury rozlazły mi się po polach. Dopóki się ich nie pozbędę, nikogo nie przepuszczę.
Gromar wysyła mnie do grobu Melgana.
Gromar. W takim razie przepuszczę cię.
Mam nadzieję.
Słuchaj no, pastuszku, mam dla ciebie propozycję.
Jaką?
Jeśli wybijesz kretoszczury na moich polach, dostaniesz moją pałkę.
To dawaj pałkę. Zajmę się tymi kretoszczurami.
Masz kretoszczury na polach? Myślałem, że słońce im nie służy.
Słońce im szkodzi, to prawda, ale mimo to są groźne.
No okej. Teraz ekwipunek i mamy tutaj no różne bronie. 6 do walki, o Jezus, ale to jest upgrade w porównaniu do tego naszego 2 beznadziejnego. Dobra. Idziemy sobie najpierw przeeksplorujemy tutaj całe to. Naciśnij M, aby otworzyć mapę i zorientować się, co ja muszę tutaj zrobić. Polowanie na kretoszczury. Czyli pokazuje nam wszystkie znaczniki na mapie. To też taki troszeczkę minus. Chociaż z jednej strony, jeśli ktoś nie... Jeśli niektóre questy byłyby... No ale nie, no to zabija mi to troszeczkę vibe tego oldschoolowego Gothica, w którym trzeba było czytać ze zrozumieniem, dokąd trzeba było się udać. O! Czemu mi energia nie spada? Czy ja wytrzymałość tracę tylko w momencie, w którym kogoś zabijam na zasadzie tutaj z łuku? Czy tu są ryby pod spodem? A, nie można ich podnieść. Fucking. Dobra, przejdźmy się. Nie, nie, nie siadaj tu, no. Przez przypadek wciskam E co jakiś czas. Ja chcę sobie przeeksplorować to miejsce. Może znajdę tu akurat coś, co mogę podnieść. Niestety chyba nie. Ale tam jest jeszcze dwóch typa. Dobra, zobaczmy, czy oni mają nam coś do powiedzenia na do widzenia. Jest mieszkaniec wsi i mieszkaniec wsi, czyli oni nie będą mieli nic ciekawego niestety do powiedzenia. Ale w sumie zabierzmy to. Mieszkańcy wsi raczej się nie przypierdzielą, że ich... Nie przypierdzielają się do nas, że ich okradamy. Okradamy, co jest też troszeczkę takim minusem, ale kurwa najlepsza gra Gothic. Tylko po to, żeby była kontrowersja, bitches. <laughs> Jabłuszka! Czy jabłuszka dają siłę? To jest najważniejsze pytanie. Może, jeśli ktoś grał w tą Arcanię Gothic 4, to dajcie znać, czy jabłuszka podnoszą siłę. Jeśli tak, to będę je stakował. Będę je oszamał. W następnym odcinku może się dowiem. W takim wypadku. Tutaj mamy jeszcze kilka kretoszczurów, ale ja sobie oczywiście tutaj przeeksploruję. I zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Skończymy tylko tego kłaściorka. Dobra, tutaj nam dwa kretoszczury zostały. No i idziemy aż pod grobowiec. Ale tutaj są skryptowane sekwencje, okej, czyli nasza postać wie, jak plus minus walczyć orężem. Znaczy bronią białą. Tutaj widzę, są roślinki, to się zawsze przyda. W szczególności, że może być ciężko. A może tutaj będzie łuk jakiś do zdobycia? Gdzieś jeszcze? Tu jakaś skrzyneczka jest? Nie, to tylko pień.
Nie ma nic niestety. Nic niestety tutaj nie ma. No dobra, chodźmy po te ostatnie dwa kretoszczurki i zakończymy tutaj odcinek. O Jesus. Dobra, czyli nasza postać po prostu szybciej biega. Nie ma tu chyba sprintu. Jeszcze nie wiem, czy tu jest jakiś sprint, czy nie. Nad chwilę obecną nie zapowiada się, jakby był tutaj sprint, ani nic w tym stylu. Wow, co to było? Czemu moja postać przestała atakować? Co ty bijesz, kurwa? Dobra, udało się. Mamy tu jeszcze jabłuszka przy okazji. Ten quick picking to jest troszeczkę dziwne. Ale okej. Czy tędy ja wejdę sobie na górkę, jeśli będę chciał, czy nie? O, tu jest jeszcze jakaś roślinka do zebrania. Czy nasza postać potrafi się wspinać? Chyba nie potrafi się wspinać. Dobra, kolejny minus tej gry. Tej grze. Nasza postać nie potrafi się wspinać, ale nie zgin mi tu. I sobie zakończymy tutaj odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Dajcie znać, co sądzicie. No i widzimy się w następnej odcinku serii Arcania. Cześć, cześć.